Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo, które ma być podstawą naszego rozważania, zapisane jest w księdze proroka Daniela w 7 rozdziale. W pierwszym roku panowania Belszazara, króla babilońskiego, Daniel miał senne widzenie, gdy leżał na swoim łożu. Następnie spisał sen, jego główne przesłanie. Daniel powiedział: Miałem widzenie w nocy. Oto cztery wiatry niebios wzburzyły wielkie morze. Wtedy cztery ogromne bestie, różniące się jedna od drugiej, wyszły z morza. Patrzyłem, aż postawiono trony i zasiadł Przedwieczny. Jego szata była biała jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Jego tron był z ognistych płomieni, zaś jego koła płonęły ogniem. Strumień ognia wypływał i rozlewał się przed nim. Służyło mu 1000 tysięcy, a 10 000 po 10 000 stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Potem widziałem, jak z powodu zuchwałych słów, które wypowiedział róg, zabito bestię. Patrzyłem, aż jej ciało zniszczono i wrzucono do ognia. Także pozostałym bestiom odebrano władzę, a długość ich życia dokładnie ustalono. Patrzyłem w nocnych widzeniach, że na obłokach niebios przybył ktoś podobny do Syna Człowieczego. Podszedł do Przedwiecznego i wprowadzono go przed niego.
Powierzono mu panowanie, chwałę i królestwo, aby służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Jego panowanie jest panowaniem wiecznym, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Oto Twoje słowo, Panie, które dajesz nam pod rozwagę. Prosimy o zrozumienie, przyjęcie i zastosowanie. Bądź przeto z nami i błogosław nam. Amen. Treścią dzisiejszego naszego zwiastowania w święto Wniebowstąpienia są słowa, które przed chwilą przeczytałem z księgi proroka Daniela. Treść tego rozdziału jest mocno związana z rozdziałem drugim. Bo drodzy, oba rozdziały stanowią Bożą perspektywę historii od momentu zniszczenia Jerozolimy przez Nebukadnesara do ostatecznego odnowienia Izraela, kiedy przyjdzie Mesjasz. Daniel miał wizję, która została opisana w tym rozdziale około 533 lata przed naszą erą. Wracamy zatem do rządów króla Babilonii Belsazara. Drodzy, oto jak słyszeliśmy, Daniel stoi w swojej wizji na brzegu niespokojnego morza. Morze stanowiło dla Żydów i ogólnie w starożytności za symbol i źródło zła. Wiatry nad morzem wieją z czterech stron, co jest w rzeczywistości niemożliwe. Liczba 4 podkreśla w Biblii i w literaturze apokaliptycznej kompletność i uniwersalność. Cztery wiatry, cztery królestwa podkreślają całość stworzenia.
I to, co Daniel widzi, dotyczy całego świata. To wizja dotycząca wszystkiego. Jak zauważamy, w wizji Daniela powstają i upadają kolejne mocarstwa, niczym budzące strach bestie wyłaniające się z otchłani zła. Skrzydlaty lew, znany z mezopotamskich reliefów, to symbol Babilonii, tej, która zmiotła z powierzchni ziemi między innymi Judę i Jerozolimę w 586 roku przed Chrystusem. Bestia podobna do drapieżnego niedźwiedzia to z kolei imperium Medów, które rozciągało się od Azji Mniejszej aż po Indię. Kolejna, niczym pantera, to mocarstwo perskie, które w drugiej połowie VI wieku panowało od rzeki Indus aż po Libię i Macedonię. Czwarta bestia, szczególnie przerażająca, symbolizuje imperium Aleksandra Macedońskiego, który w ciągu zaledwie kilku lat podbił upadającą Persję. I ten Aleksander uwierzył, że jest Bogiem, ale umarł przedwczesną i niechwalebną śmiercią, a jego ogromne państwo podzielili między siebie jego generałowie. Jeden z nich dał początek dynastii, która władała Syrią i całym Wschodem. Jego potomek, o którym czytamy korzeń wszelkiego grzechu, również ogłosił się Bogiem i zasłynął okrutnym prześladowaniem Żydów, którzy wbrew jego dekretowi chcieli pozostać wierni prawdziwemu Bogu. I to on był owym rogiem, symbolem mocy na łbie czwartej bestii, przemawiającym z wielką pychą przeciwko Bogu.
Adresaci Księgi Daniela, żyjący w tych właśnie czasach, znali go dobrze. I drodzy, po tych czasach, po Seleucydach przyszli kolejni rzymscy imperatorowie, tacy jak Neron, którzy też uwierzyli w swoje boskie urojenia i wypowiadali wojnę świętym. W ciągu wieków pojawiali się kolejni bogowie wojny, siejący terror, składający miliony istnień ludzkich na ołtarzu swoich szaleńczych ambicji. Ogłaszali, że władza ich ogarnie cały świat i uszczęśliwi wszystkie narody. Ale szybko okazało się, że są sługami zła, a ich imperia budowane na ludzkiej pysze, niczym kolosy na glinianych nogach waliły się w gruzy, pozostawiając po sobie bezmiar cierpienia. I drodzy, kiedy w to wszystko się wczytujemy, wsłuchujemy, czy coś nam to nie przypomina czasów współczesnych? Ale może wreszcie ktoś powie, no dobrze, dzisiaj przeżywamy święto Wniebowstąpienia Chrystusa. Powinniśmy zatem oprzeć zwiastowanie na tych wydarzeniach. A tu przywołujemy takie historie. Co one mają wspólnego z naszym dzisiejszym świętem? Drodzy, święto Wniebowstąpienia nie jest świętem mówiącym jedynie o wydarzeniu, które miało miejsce w Palestynie w 40. dzień po zmartwychwstaniu Chrystusa. Święto Wniebowstąpienia jest świętem, które ma nam uzmysłowić prawdę, że nasz Pan zasiadł po prawicy Bożej i że Jego panowanie obejmie wszystkie dziedziny naszego życia i że Bóg w Chrystusie i przez Chrystusa w dłoniach swoich trzyma całe stworzenie. Łącznie z tym wszystkim, co miało miejsce w historii świata.
Ale patrząc na to wszystko w sposób czysto naturalny, można by popaść w rozpacz. Ale oto prorok Daniel wzywa nas, byśmy wpatrywali się w te ludzkie dzieje poprzez pryzmat wiary. W blasku pism bowiem, drodzy, widzimy, że dzieje ludzkości były, są i pozostaną w rękach Boga, tego, do którego należy czas i wieczność. Tego, który będzie też sądził żywych i umarłych. On przecież zna ludzkie czyny. On wymierzy sprawiedliwość krzywdzicielom i pokrzywdzonym. I oto w naszej dzisiejszej historii następuje zmiana sytuacji. Oto czytamy, Daniel znajduje się w sali tronowej króla, która jednocześnie jest salą sądową. Nie jest jasne, czy owa sala tronowa jest na ziemi, czy w niebie. Zło, jak słyszeliśmy, jest opisane w obrazach okropnych mutantów zwierzęcych. Teraz opis dotyczy Boga, który jest dobry, jest ludzki. Postacie podobne do ludzi, czytamy, przedwieczny i Syn Człowieczy. Nie są ludźmi, lecz reprezentują boskie istoty. Przedwieczny reprezentuje Boga w roli sędziego, który siedzi na tronie, który był z ognistych płomieni. Ognisko wskazuje na sąd. Pan zastępów nawiedzi ciebie wśród grzmotów, wstrząsów i wielkiego huku, wichru burzy i płomieni trawiącego ognia, napisze prorok Izajasz. A apostoł Piotr dopowie: obecne zaś niebiosa i ziemia dzięki temu samemu słowu są zachowane dla ognia, strzeżone na dzień sądu i zagłady bezbożnych ludzi. Bóg zatem osądzi każdego człowieka. Grzech człowieka nie pozostaje nie bez konsekwencji. Także każde królestwo zostanie osądzone, co w szczególności w swej księdze opisuje prorok Izajasz.
Z kolei otworzona księga oznaczała rejestr wszystkich uczynków człowieka. Sędzia sądzi, co oznacza, że wszelkie zło zostaje osądzone i potępione. Zostanie mu odebrana władza i moc. Zresztą znajdujemy takie słowa. Zło może działać w granicach, które Bóg mu stawia do pewnego okresu i czasu. Także pozostałym bestiom odebrano władzę, a długość ich życia dokładnie ustalono. I w tym momencie Daniel, patrząc, coś zauważa i powiada tak. Ktoś podobny do człowieka przychodzi na obłokach do sędziego. Obłok reprezentuje, drodzy, obecność Bożą. Po poświęceniu przybytku wstąpił obłok. Tak samo jak podczas poświęcenia świątyni. Podczas przemienienia na górze obłok okrył Jezusa. Kiedy Jezus wstąpił do nieba, słyszeliśmy, obłok zabrał go. I w Bożym Słowie tylko Bóg przychodzi na lub w obłokach, aby wykonać sąd. Nie mamy zatem wątpliwości, że ten podobny do Syna Człowieczego to Bóg w osobie Jezusa Chrystusa. I drodzy, czytając Boże Słowa, w szczególności czytając dzisiejszy fragment, musimy go uważnie czytać. Tekst mówi, że ten podobny do Syna Człowieczego nie przychodzi od Boga, ale przychodzi do Boga. Przychodząc do Boga, sędziego, zostaje określony sprawiedliwym i otrzymuje wieczną władzę i chwałę.
Po jego prawicy widzimy jakby Syna Człowieczego. Jest człowiekiem z krwi i kości, a przecież więcej niż człowiekiem. Uczestniczy w majestacie i mocy Przedwiecznego. Jego królowanie nie ma nic wspólnego z tyranią ziemskich władców. On zdobywa ludzi nie przemocą, ale miłosierdziem. Nie po to, aby uczynić z nich niewolników, ale by dać im wolność i życie. Dla Niego nie ma granic etnicznych ani politycznych. Za Jego głosem idą ludzie ze wszystkich narodów i języków. Więcej, Jego królestwo nigdy nie ustanie. A tych, którzy w Niego uwierzyli, przyprowadzi przed tron Ojca, aby z Nim razem królowali na wieki. I drodzy, kiedy Jezus wstąpił do nieba, przyszedł do Ojca na obłoku i został wywyższony, to otrzymał od swego Ojca moc, chwałę, władzę i to wszystko na wieczność. I taką wizję miał i przedstawił nam właśnie prorok Daniel, pokazując, że On jest blisko każdego z nas i że także dzisiaj do nas zwraca się w słowach psalmisty. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję, z daleka dostrzegasz moje zamiary. Widzisz, kiedy chodzę i odpoczywam. Znane są Ci wszystkie moje drogi. Ze wszystkich stron mnie otaczasz i kładziesz na mnie swoją rękę. Bo Jego jest moc i chwała i władza po wszystkie dni aż do skończenia świata.
I ten, którego odejście do nieba dzisiaj przeżywamy, zwycięży wszelkie zło. To, które przybliżył nam prorok Daniel. To, co przerażało i wielu nadal przeraża. I dlatego pozwólcie, drodzy, że to rozważanie Jego słowa zakończę słowami naszego reformatora. On swego czasu tak napisał. Chrystus działa w nas po swoim wniebowstąpieniu z góry, a my winniśmy tę Jego pracę w nas odczuwać i doświadczać, aby wniebowstąpienie Jezusa Chrystusa i wiara nie pozostały tylko na języku, ale aby ukazywały się we mnie, w Tobie i w każdym, w działaniu i w uczynkach. Tak więc, gdy grzech chce mnie pobudzić do złego, to będę umocniony i pewny i odpowiem: grzechu, twoje miejsce jest na szubienicy. Pozostaw mnie w spokoju. Podobnie, gdy chce mnie pobudzić do złego, nie ulegnę mu, lecz powiem: grzechu, wprawdzie mnie kusisz, ale ja nie uczynię tego, co chcesz, lecz będę posłuszny Bogu. I tej uległości naszemu Bogu, wywyższonemu, mającemu wszystko w swej kontroli, chciejmy zaufać. I takiego zaufania wam, ale i sobie życzę. Amen.